No dobra. Czy zdarzyło wam się kiedyś mieć w swoim życiu jakieś zwierzątko? I wy patrzycie na to zwierzątko, a to zwierzątko patrzy na was i wy macie takie złudzenie, że to zwierzątko komunikuje wam coś. Jest jakaś interakcja między wami. Nie wiem, piesek na przykład jest smutny, kiedy jego miseczka jest pusta. Albo kotek jest smutny, kiedy drzwi do łazienki, w której stoi kuweta, są zamknięte. No więc, co wam chcę powiedzieć? To, że właśnie nawiązaliście komunikację. Rozmawialiście ze sobą. Wiemy to dzięki etologii. Jeżeli nie macie w swoim życiu żadnego konkretnego zwierzątka, z którym mieliście taką komunikację, ale prowadzicie RPG, to w zależności od tego, ile graczy ma wasza drużyna, macie przynajmniej kilka takich zwierzątek w swoim życiu, z którymi warto by taką właśnie komunikację nawiązać. Chciałbym w ramach tego, co dzisiaj będę opowiadał, przedstawić to, na co nigdy nie mam czasu na każdej mojej prelce, jak mam radość prowadzić ją przed publicznością, czyli wyjaśnić, na bazie czego ten brodaty, łysy typ, który stoi zwykle przy jakiejś tablicy i miota się po prostu jak pchła na widelcu po całym pomieszczeniu, mówi to, co mówi. Jaka nauka stoi za tym. I o tym będzie dzisiejsze nasze spotkanie Etologia 101.
Lans Macabre.
Dokładnie tak. Dobre, dobre, tak właśnie pomyślałem. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że na początku był chaos. Ja teraz oczywiście używam pewnego skrótu myślowego i tego jakby próbuję, żeby było w miarę akceptowalnie śmiesznie, ale to jest prawda. Kiedy ludzka wiedza się buduje, to buduje się w sposób chaotyczny i intuicyjny. Zwykle zaczyna się od tego, że jakiś mniej lub bardziej brodaty typ, który ma trochę wolnego czasu, patrzy sobie w niebo i zastanawia się, o co kaman. Albo patrzy sobie na zwierzątko, które robi coś i ma takie, o co kaman. Ta potrzeba, którą my mamy, żeby zadawać pytanie, co się dzieje, dlaczego coś jest takie, jakie jest, ona jest bardzo ważną adaptacją do życia. Ponieważ jeżeli łowca zastanowił się, dlaczego to stado robi to, co robi i zachowuje się w ten, a nie w inny sposób, to może udzielić sobie takiej odpowiedzi długofalowo i nie będzie znał tego konkretnego stada, czy tego konkretnego gatunku zwierzęcia, tylko może zadać sobie pytanie odnośnie dowolnego zwierzęcia, czy dowolnego stada. Potrzeba tworzenia nauki, potrzeba udzielania odpowiedzi na pytanie, jak działa świat, jest bardzo ważnym narzędziem, które mamy jako gatunek i które zapewniło nam przetrwanie.
Więc intuicyjne jest to, że powstaje jakaś nauka. Ale problem z byciem człowiekiem jest taki, że bardzo lubimy wyciągać nieuprawnione wnioski z niewystarczającej ilości informacji. Przykład, który był mi zawsze podawany, to jest, że jeżeli jeden autobus przyjeżdża czerwony i drugi autobus przyjeżdża czerwony i trzeci przyjeżdża czerwony, to przeciętny człowiek, dla nas to jest w tym momencie śmieszne, ale może wyciągnąć wniosek, że wszystkie autobusy są czerwone. Dlaczego nie robimy tego w przypadku autobusów? No bo widzieliśmy odpowiednio dużo autobusów. Widzieliśmy też autobusy, które są czarne, białe i nie wiem, może nawet jakiś różowy. Ale kiedy mówimy odnośnie zachowań ludzkich, jeżeli jeden człowiek zachował się tak i drugi zachował się tak, to trzeci pewnie też zachowa się tak. No nieprawda. Odkrywamy to, im dłużej istniejemy, że my jako gatunek, nasze zachowania są skomplikowane. Różne nauki próbują udzielić odpowiedzi na temat tego, czemu jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Ja moje odpowiedzi, które sprzedaję w ramach swoich prelek, opieram właśnie na ewolucyjnej psychologii albo socjobiologii, albo jak, żeby podsumować te dwa brancze nauki w jeden, na etologii.
Yes, science!
Czym ona różni się od innych systemów? Po pierwsze tym, że wychodzę z założenia, że człowiek jako istota należy do Wielkiego Królestwa Zwierząt. W czym niekoniecznie zgadzają się ze mną niektóre inne gałęzie wiedzy. Tutaj nie będę wchodził w kontrowersyjne tematy, ale ten prerogatyw jest mi potrzebny, żeby wszystko, co będę mówił dalej, było sensowne. A więc jeżeli należymy do Królestwa Zwierząt i jesteśmy połączeni ewolucyjnym ciągiem z istotami, które były przed nami wcześniej, no to na podstawie prostszych organizmów jesteśmy w stanie wnioskować co do tego, jak działają organizmy bardziej zaawansowane, bo wychodzimy z założenia, że pewne struktury są dziedziczone. Mój jeden z ulubionych przykładów to jest kwestia tego, jak rozwija się kościec. Tak? W tym momencie już niewielu ludzi kwestionuje fakt, chyba że lubią nosić foliowe czapeczki, że istnieje ewolucyjna więź pomiędzy ssakami a rybami. Były sobie ryby kostno-szkieletowe, one miały jakąś tam ilość kości w swoich kończynkach, płetewkach, na których tych płetewkach potem wysmykały się z wody i im bardziej one tam długo się wysmykiwały, tym bardziej te płetewki były przyzwyczajone do tego, żeby unosić ich ciężar. Fast forward kilka milionów lat, mamy dokładnie taką samą Kości, które znajdujemy w kopalnych przykładach ryb, jesteśmy w stanie prześledzić te same kości do naszej w tym momencie chwytnej dłoni. I ta nasza chwytna dłoń będzie miała taką samą ilość kości w sobie, co takiego na przykład pieska, która nie jest ta dłoń chwytna, ale kości są te same, tylko spełniają inne funkcje. I dokładnie tak samo wychodzę z założenia, że jest z mózgiem. I etologia wychodzi z takiego założenia, że jest z mózgiem. Pewna bardzo ostro debatowana teoria w tym momencie to jest potrójnego mózgu, ale ona jest, odwołuje się do niej, bo jest bardzo wygodnym narzędziem wyjaśniającym. I nie wchodząc w zbytnie detale, generalnie chodzi o to, że mózg posiada struktury, pewne systemy, które możemy zobaczyć we wcześniejszych formach mózgów. Widzimy sobie rdzeń przedłużony, widzimy sobie stary mózg gadzi i teraz wszystko, co ma rdzeń przedłużony, ma pewne zdolności z nim związane. Ten obiekt w naszym mózgu oczywiście spełnia więcej ról, ponieważ działa w zestawie z innymi systemami naszego mózgu, niż u takiego na przykład, u takiej dżownicy. Czemu wziąłem dżownicę? Muszę wziąć coś innego. Wiesz co, ja wezmę kraba. Wezmę raka. Czy widzieliście na przykład o tym, że rak ma strunę nerwową idącą po brzuszku? Nie? To ja wam teraz mówię. A serduszko bije mu na pleckach. A my, jako ludzie, jesteśmy odwróconymi do góry nogami raczkami. To znaczy nasz wspólny przodek, kiedy życie zdecydowało, gdzie w zasadzie będę miał tą strunę, która przekazuje informacje, czy bardziej u góry swojego ciała, czy bardziej u dołu, w którymś momencie doszło do switcha. To znaczy nasza główka obróciła się do góry nogami i z jakiejś przyczyny nie było to wystarczająco letalne, żeby było nieopłacalne. I ewolucja poszła w dwie strony. Jedna część strunowców ma swoją tą główną strunę po stronie brzusznej, a my należymy do tej części strunowców, które mają po stronie plecnej. Grzbietowej. Dziękuję bardzo publiczności, moja kochana. A więc nasza grzbietowa struna jest obecna u wszystkich strunowców. Co więcej, u wszystkich strunowców ta grzbietowa struna będzie kończyła się tym, co u nas jest rdzeniem przedłużonym. I to będzie spełniać dokładnie tę samą funkcję. Chociaż nasza ilość funkcji będzie bardziej bogata, bo ten rdzeń przedłużony może współpracować z mózgiem gadzim. I tenże mózg gadzi u wszystkich gadów i u wszystkich ryb będzie znaleziony. Znajdziemy go również u ptaków i u ssaków i wszędzie indziej. On tam se po prostu jest. Żabka ma mózg gadzi, chociaż nie jest gadem. Ale chodzi o struktury. To ewolucyjne, znaczy Wraz z tym, jak postępowała historia, wymyślaliśmy nazwy, które teraz z czasem niekoniecznie są już tak bardzo adekwatne, jak były kiedyś. Poza tym jednak gadzi mózg brzmi dobrze, nie? Obudził się mój gadzi mózg i tam komuś twarz odgryzłem. Mniej więcej to będzie prawda, chociaż ta osoba mówiąc to na pewno ma na myśli co innego niż ja. Wracając do tematu. Dalej będziemy mieli układ limbiczny, zwany mózgiem ssaczym. Jak sama nazwa wskazuje, wszystkie ssaki będą miały tenże układ limbiczny. To znaczy, jak patrzymy sobie na tego wyżej wymienionego pieska czy kotka i nawiązujemy z nimi komunikację na temat tego, czy łazienka jest zamknięta, czy w miseczce jest jedzonko, to ta komunikacja odbywa się za pomocą neuronów lustrzanych, które są częścią układu limbicznego. To znaczy, my wiemy, kiedy pieskowi jest smutno. Piesek wie, kiedy nam jest smutno, ponieważ nasze ukochane neurony lustrzane powodują, że nasz mózg jest w stanie zasymulować sobie stan emocjonalny u innej istoty, która ma ten stan emocjonalny. To znaczy literalnie nasz mózg, kiedy my patrzymy na kogoś, komu jest smutno, będzie czuł swego rodzaju smutek. Będzie w stanie na podstawie tego, że poczuł część tego smutku, domyślić się, że to, na co patrzy, jest smutne. I to przekłada się na wszystko, co jest emocjami. Czym są emocje, to w innej prelce, bo to jest zbyt złożony teraz temat. Ale znów podobieństwo struktur jest tak duże już na tym etapie, że my mamy daleko posuniętą komunikację między zupełnie niespokrewnionymi ze sobą praktycznie zwierzętami, czy odlegle spokrewnionymi bardzo, ale ta komunikacja nadal jest możliwa, my wiemy, o co chodzi. I na tym wszystkim mamy neokorteks, nowy mózg ssaczy, korę mózgową i wszystkie małpy naczelne to mają. A więc patrząc na małpy naczelne, które zachowują się w jakiś sposób w związku z posiadaniem tego update'u do swojego mięsnego komputerka, możemy wnioskować, że my, którzy mamy bardzo podobny ten update, będziemy robić pewne podobne rzeczy. Odnośnie tego wnioskowania tutaj robię gwiazdkę, będę musiał więcej powiedzieć za chwilę, ale na razie potrzebuję tę konkretną myśl domknąć. Są wyjątki, ponieważ ewolucja działa w taki sposób, że może spotkaliście się z takim sformułowaniem jak ewolucja konwergentna. To znaczy na przykład fakt, że krew wyewoluowała kilka razy, że zdolność do widzenia wyewoluowała kilka razy. Istotom potrzebna była możliwość czegoś, co rozprowadza wartości odżywcze po organizmie. Patrz, krew, jakby potrzeba jest obecna, więc różne rozwiązania na zaspokojenie tej potrzeby się znajdują. Tak samo z lotem. Lot ewoluował kilka razy, niezależnie zupełnie od siebie. I tak samo na przykład elementy bardzo skomplikowanego układu limbicznego widzimy u ptaków, które no, ze ssakami mają bardzo daleko odległego przodka i wiemy, że przed ptakami przez pewien czas nie ma tych układów limbicznych, a te u ptaków już są. U delfinów na przykład, które nie są nijak ssakami, małpami naczelnymi, widzimy obecność kory mózgowej, która tam się nabudowuje. To znaczy możemy, to jest dla nas bardzo istotne, bo to znaczy, że niezależnie, żeby te update'y do tego mięsnego komputera mogły spełniać swoją funkcję, one muszą mieć określony kształt i strukturę. A więc badamy zarówno w ramach etologii, zarówno kształt i strukturę tych elementów, jak i zewnętrzne zachowanie się istot, które posiadają te elementy. I to wszystko jest robione metodą naukową, czyli to nie jest tak, że pewien człowiek zapala sobie fajkę i myśli sobie, patrzę sobie, jak oni się tam coś tam robią, to my na pewno sobie coś tam robimy. Niestety wiele razy w nauce, dlatego powiedziałem, że na początku był chaos, w ten sposób dochodzono do wniosków. Dlatego samej etologii na pewnym etapie przyklejono bardzo nieładną łatkę. Poza tym do tej pory ludzie mają jednak problem z dokonaniem tego przeskoku myślowego, że no jak to ja się zachowuję jak zwierzę. Wiecie, to jest wszystko nacechowane emocjonalnie i dlatego tutaj ogromny disclaimer, który zawsze robię na prelkach. Nie chodzi o to na gruncie etologii, że ludzie zachowują się jak zwierzęta. Chodzi o to, że jesteśmy zwierzętami. A to znaczy, że istnieją zachowania wspólne dla naszych mniejszych braci, dla zwierząt mniej zaawansowanych intelektualnie, że to tak ujmę, które my też przejawiamy. To jest najkrócej i najprościej powiedziane, czym jest etologia, ale teraz przejdźmy do tego, co z tego wynika. Bajka brzmi: Drabina i małpki. Jest to jedna z moich ulubionych bajek, do których uwielbiam się odnosić. Otóż mamy sobie wybieg i na tym wybiegu są szympansy. Na tym wybiegu również postawiona zostaje na środku drabina. Na szczycie drabiny jest postawiony kosz z dużą ilością przysmaków. Drabina podpięta jest do prądu, ponieważ jesteśmy ludźmi i lubimy rozwiązywać rzeczy w sposób ekstremalny. I o co chodzi? Każda małpka, która podejdzie do drabiny, zostanie kopnięta prądem. Nie śmiertelnym, ale nie będzie to dla tej małpki przytomne i przyjemne. Dlatego obserwujemy i domyślam się, że wy, którzy tego teraz słuchacie, nie macie problemu z dostrzeżeniem tej pewnej prawidłowości, że małpka, która zostanie kopnięta prądem raz, drugi, trzeci, przyzwyczai się do tego faktu, że tam ten prąd jest i już nie będzie próbowała wchodzić nawet na tą drabinę. So far, so good. Nie ma żadnej specjalnej jakiejś skomplikowanej tutaj wiedzy. To, co się robi jednak ciekawe, to jest kiedy do tego wybiegu systematycznie zaczęto wymieniać małpki, to znaczy małpki, które spotkały się już z drabiną i prądem, były systematycznie ewakuowane i wprowadzane były nowe osobniki. Co robiły małpki wokół, które wiedziały, że ta drabina jest bebe i ona razi prądem? Powstrzymywały inne małpki przed zbliżaniem się do tej drabiny.
Prawdopodobnie na wielu prelkach będę odwoływał się do tego konkretnego badania, ale to, co nas interesuje w tym momencie, to jest rzecz, która patrząc optyką, którą mieliśmy jeszcze 100 lat temu na zwierzęta, nie jest oczywista. Otóż pojawia się tutaj społeczeństwo, pewien aspekt społeczny, że drabina jest haram, nie zbliżamy się do drabiny. Małpka niedoświadczona w żaden sposób prądem otrzymuje presję społeczną, żeby nie zbliżać się do drabiny. Ona nie rozumie dlaczego, ale wie, że nie wolno. I teraz przenieśmy się do stołu, przy którym turlają się kostki. Wyobraźmy sobie, że mamy grupę graczy, którzy, kiedy siadają pierwszy raz do tego stołu, zaczynają w pewnym stylu prowadzić sobie swoją przygodę. To jest oczywiście zawsze odbijanie piłeczki między graczami a mistrzem gry. Mistrz gry może bardziej lub mniej nadawać ton temu, co się będzie działo przy stole, ale niezależnie od tego, jaka dynamika grupy zostanie wypracowana przy tym stole, gracze, którzy odejdą od tego stołu i będą grać u innych, i gracze, którzy zostaną do tej grupy dopasowani, będą pod wpływem tej wypracowanej dynamiki. Kiedy gracie z kimś dużo, zaczynacie oczekiwać tego, co wam się podoba, ale także tego, co wam się nie podoba, od innych mistrzów gry czy od innych grup graczy. A więc jeżeli jesteś mistrzem gry, albo jesteś graczem, który ma dobrą relację ze swoim mistrzem gry i może mu coś powiedzieć, albo innej reszcie swojej drużyny, świadomość tego, co płynie z etologii, może dramatycznie wpłynąć na jakość tego, jak wam się gra, ponieważ stworzenie fajnej, zdrowej relacji nie tylko sprawi, że ta konkretna sesja będzie fajna. Sprawi, że ludzie, którzy odejdą od stołu i pójdą grać z kimś innym, albo ludzie, którzy dołączą do tego stołu, natychmiast pod wpływem tego, że grupa zawsze ma swego rodzaju ciśnienie, zawsze istnieje pewien styl funkcjonowania, tak? Pewien modus operandi, czy modus vivendi w danej sytuacji, cała praca wyrobienia jakiegoś zwyczaju zostanie skipnięta. Grupa, i to jest ten mój element socjoterapeutyczny, zdrowa grupa produkuje zdrowe jednostki. Zdrowe jednostki mają większy wpływ na świat. I ja nie mówię o tym, żeby promować ten czy inny styl RPGowania. To nie jest moja rola i są od tego inni w internecie, którzy opowiadają, jaki styl RPGowania jest dobry albo nie. Ponieważ ja z mojego punktu widzenia chcę, żeby ludzie, którzy siedzą przy tym stole i grają, dobrze się bawili i rozwijali jako jednostki ludzkie.
Ponieważ w bezpiecznej grupie nie ma gracza milczącego. Dlaczego pojawia się gracz milczący? Dlatego, że w jego doświadczeniu grania, tudzież życia, nauczył się, przyzwyczaił tenże człowiek do tego, że jego aktywność jest dla niego zagrożeniem. Jeżeli ja powiem coś, co nie jest adekwatne do stylu, w którym grupa w tym momencie chce się komunikować, to ryzykuję ostracyzm. Można uniknąć dzięki temu gracza przeszkadzającego. Ponieważ jeżeli gracz nawykł do tego, że na sesji na przykład, którą ja chcę poprowadzić w super poważnym klimacie, i też ja nie mówię, jakby nie wnikam w to, który klimat jest lepszy, ale gracz przeszkadzający to jest taki, który jest emocjonalnie w innym klimacie niż ja, który chce poprowadzić sesję, albo reszta grupy, która chce w tą sesję zagrać, tak? Jeżeli ktoś całe życie grał tylko i wyłącznie w poważne, głębokie sesje, a trafia w tym momencie do ludzi, którzy grają bardzo dużo na offie, są chipsy, cały czas się przerywa, ta osoba może czuć się niezadowolona z sesji, wobec czego nie będzie produktywna dla tej sesji. Będzie przeszkadzać, będzie na przykład rzucać niemiłe komentarze. A ci ludzie mają pełne prawo siedzieć sobie, wpieprzać chipsy, pić kolkę i raz na jakiś czas rzucić kostką. I w drugą stronę, osoba, która jest nawykła do tego, że cały czas się nawija na meta, a przychodzi do grupy, która chce pełnej imersji, czymkolwiek by magiczna imersja nie była, i w kompletnej wczówki, i mówimy tylko jako postacie, a w ogóle to najlepiej wstajemy i odgrywamy, i jak się szarpiemy między sobą, wiecie, to już wchodzi w larpa w tym momencie, no to człowiek, który w tym momencie gramy tutaj jakąś płakliwą scenę, on otwiera paczkę chipsów i zaczyna sobie wpierdzielać, no to jest rozwalające sesję, to jest problem. Wszystko można tego uniknąć, kiedy rozumie się, co płynie bezpośrednio z wiedzy etologicznej. Można przebudować cały system świadomie, a nie chaotycznie, tak? Na początku był chaos, kiedy ludzie usiedli, a ja wierzę, że ludzie grają w RPG od zarania dziejów. Wiecie, pierwszy moment, kiedy usiedliśmy sobie wokół ogniska i jakiś stary dziad albo stara baba zaczęli mówić, wyobraźcie sobie, że jesteście w antycznym czasie, nie? I te dzieci, które tam siedzą, klaszczą, wiecie, po prostu tak, co byście dzieci zrobiły na miejscu tego bohatera? No, ja bym tamtę hydrę sieknął, a ja bym tamtę księżniczkę ukradł. Wiecie, proto-RPG, bo narracja, do której zostajemy zaproszeni i ktoś zapyta nas, co macie w związku z tym do powiedzenia, staje się automatycznie proto-RPG-iem. My, uczestniczący w narracji, zastanawiamy się, co byśmy z tego wynieśli, co byśmy zrobili na miejscu naszych bohaterów. Zresztą jakby uznam za kłamcę albo hipokrytę człowieka, który mi stanie przede mną i prosto w twarz powie: ja jak czytałem książki, to nigdy nie myślałem o tym, co bym zrobił na miejscu bohatera. Albo nigdy nie stworzyłem w swojej głowie alternatywnej wersji zakończenia, która bardziej by mi się podobała. Narracje zmieniają nas jako tych, którzy tych narracji słuchają. A więc my, RPGowcy, którzy żyjemy narracjami, używamy ich bardzo często jako narzędzie rozrywki, Nie chodzi o to, żeby to przestała być rozrywka, tylko wiecie, można w nogę, która jest rozrywką, grać uzbrojoną miną przeciwpiechotną albo piłką. Nie? To jakby każdemu jego porno. Wy sobie po prostu wybierzcie, którą wersję wolicie, a ja opowiem, jakie będą efekty grania napompowaną piłką albo miną przeciwpiechotną uzbrojoną, tak? Tym się zajmuje etologia. Nie mówi, jak żyć, to nie jest etyka. Nie mówi, co jest zdrowe, dobre, bezpieczne, tylko opowiada, słuchajcie, jeżeli zrobimy tak, konsekwencje będą takie. Jeżeli zrobimy tak, konsekwencje będą takie. I od was, którzy z tego skorzystacie, zależy, których konsekwencji pragniecie. Bajka, którą wam na początku o małpkach opowiedziałem, odwołuje się do eksperymentu Stephensona i tam nie chodziło o prąd, tylko chodziło o zimną wodę. Generalnie wszystko odniesienie będzie w źródłach.